Elo, elo, dziś nagrywamy filmik z tepania. Życzę miłego oglądania i zapraszam do odcinka. Dobra, już jesteśmy w Demosie. Teraz trzeba tepać. Nienawidzę, jak się tepie. Tu dałbym łeby. No. Nie. Ciekawe, czy ktoś się kiedyś tepnie. Ja obstawiam, że się za godzinę ktoś tepnie. A ile ja mam w ogóle punktów rem? No, mam mało punktów strasznie, no. No czemu? Ktoś tam był? Nie wiem. No w sumie to jest trochę nudne, ja bym się tepał. Więc właśnie to zrobię. Piciu, piciu. O, biorę tak. To zamienię za to. To tutaj. Jeśli znowu będzie jakiś do Voida, to pierdzielę ten Minecraft, ten hert. Bo ja już trochę nie wytrzymuję, że gdzie się tepnę, to... I w ogóle dlaczego nie dostałem backupa? Dobra. Jakiś słaby. Wow. Ale mocny trap. No dosłownie... Tylko jest taki problem, że tepnęli mnie na leżąco. Bo nie wiem, czy na leżąco... No w sumie jest chyba to nielegalne, jak się tepasz. Jak ktoś się tepa na leżąco, więc... Tak sobie zrobię. Jemy. Jemy. I sramy. Dobra. Tepnę się do jakiegoś... Ale kiedyś to nawet tyle osób nie pisało. A teraz to jest jak anarchia, na anarchii tyle też. I dobra. Ej, to jest najgorszy trap. A.
Chodź, no śmieciu! Dobra, ogólnie gdybym się tepnął tam z jakimś, ja sobie tutaj wezmę a na seta dwójkę. Na pewno to by się przydał ten. Pach, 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 tu dam tak, tu dam tak, tu dam tak. Tak. Nie, ten serwer kiedyś był lepszy o wiele. A teraz spokojniejszy na pewno też.
Weź, proszę cię.
Dobra. Dobra, tepamy się, tepamy się. Ten sam. Oj, oj, oj. Oj. Nie, ja pierdzielę, no. Ja nie... To jest nielegalny trap, oni tak należą. Ty. Ty. Dobra. Czemu? Te trapy stają się coraz bardziej nielegalne. Należąco, super, no ale to już jest trochę przesada należąco. Dobra. Pierwszy lepszy gracz. Tepam się do pierwszego lepszego gracza, którego widzę. Dobra. Tepam. Ciekawe co... Jakiś gówniany trap. What the Dlaczego? Ja pierdzielę. Ale mocno. A to jest przy barierze, super. Okej. Jak on mnie bije przez...
Nie wiem, ludzie tu są coraz mocniejsi. Dosłownie coraz mocniejsi. Praktycznie nie da nic się zrobić na tym serwerze. Bo gdzie się tepniesz, to jakieś typy zwalone, co nie mają matki. Dobra. Jeśli mnie tepnie do jakiegoś przy borderze, no. Dobra. Please. Nie jakiś easy trap? Oj, matko. Bosko mi. Czy cię coś takiego pieprzyło? Jaki... My sobie robimy na mostka. Kto tak stawia dźwignię? Tak się stawia dźwignię. Czy ja coś... What a sig... Co? A, bo oni grają na tak. Nara. Spierdzielaj. Ja Gdzie on? Nara. Ale Dobra, ci też jest super. Ja ci was nie popierdzieliło.
Super. Zginę, super. O, tu dam sobie tak, tu tak, tu tak, tu tak. O, no lepiej. Nie, to chyba... No tak, będzie lepiej. Siekierka musi być gdzieś tutaj. Dobra, dobra, to już tepnę do jeden. No, wiedziałem, dobra, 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 dobra. Ciekawe, czy jakiś trap należą. Jakie py... Nie da się w tych trapach, w tych czasach. I w tych czasach się nie da dosłownie. Gdzie się tepniesz, to jakieś... Dobra, tak, tak, tak. A tak nie lepiej? No nie da się na piątkę. Tu dam tak, tu dam tak. Nie. Gdzie się nie tepnę, to pierwszy lepszy trap. W tych czasach to już nie ma nawet diaksów. Tylko kurde jakieś zielone trapy należąco w tych czasach są. Ja pamiętam, jak pierwszy raz byłem, to kurde każdy był w diaksie. Na początku, albo w anarchicznym secie. Nie było czegoś tak jeszcze lepiej. Pierdzielone.
Ja No debile. Ja pier... Ej. Maluszki. Ej, bo jest taki problem. Ja zapomniałem. Jest taki problem. Spadaj. Nara! Nie wiecie, co to jest. Ja pididi. Ale bym cię poszczerał bardzo. Jak on? A nie, dobra. Nie, dobra, ja powracam chyba, że... Mi się dosłownie chce płakać, jak to widzę. Że typ zadaje 5 serc diaksikowi. To jest trochę nienormalne. Za moich, ja nie jestem jakimś starym dziadem, za moich czasów to jeszcze nie było takiego czegoś jak 50 serc zadawane. Ale mi się przypomniały czasy, kiedyś ten... Kiedyś z kolegą mieliśmy taką miejscówkę, pierwszy trap nasz. Mój w sumie. Spadaj. Ja, super, autoklikerzy. I was trochę nie powaliło? Borys, jakiś pierdzielony Borys. Spadaj. Panowie, no gdzie wy uciekacie?
Gdzie byście uciekli? Nie, tu musi być. No. Tu musi być. Tu musi być o wiele lepiej. O. Dobra, idziemy. Tak będę miał chyba. Tu się dobuduję. Co? Dobra, wracamy. Coś jest tutaj. O, ja nienawidzę takich. Ej, no ty, nie, chyba mi coś. No nie Nemos. Dobra, ja chyba kończę. Dobra. To był długi taki film, no taki no na 10 subskrypcji, więc nara. A. Nara.